Modlitwa o wyzwolenie z nałogu alkoholizmu. Boże mocny, Boże cudów, przychodzę do Ciebie, aby prosić o pomoc. Na skutek własnej pychy i głupoty zostałem zniewolony alkoholizmem. Sięgając po alkohol w towarzystwie pseudoprzyjaciół, chciałem być radosny, pewny siebie. Chciałem podkreślać swoją wartość. Teraz wiem, że jest zupełnie odwrotnie. Stałem się malutki, zniewolony nałogiem. Chcę to zmienić. Chcę służyć tylko Tobie, Panie, i każdemu człowiekowi ze względu na Ciebie. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, za to, że dałeś mi łaskę zerwania z tym nałogiem. Nie chcę już niszczyć swojego życia, ani życia innych, moich najbliższych. Chcę od tej pory sprawiać radość każdemu napotkanemu człowiekowi. Duchu Święty, natchnij mnie swoją mocą i oświecaj swoim światłem. Dodaj mi sił, abym każdą wolną chwilę mojego życia przeżywał na trzeźwo, świadomie. Amen.